Najnowsza wersja Farming Simulator 2022, dosłownie 24 godziny po światowej premierze od Giants Software. Z tej strony alientv, zapraszam. Jak wiecie, głównym kontentem na moim kanale są poradniki, dzięki którym uczycie się tworzyć i edytować mapy dedykowane do każdej odsłony Farming Simulatora, czy to była 19, 17, czy teraz będzie to 22. Dlatego chciałbym Wam trochę nakreślić, co będzie z poradnikami. Niestety, póki sam Giants Software nie wypuści najnowszej wersji programu Giants Editor, nie będzie poradników, ponieważ obecna wersja programu 8.2.2 nie obsługuje najnowszego symulatora. Mapy owszem otwierają się w tym programie, aczkolwiek nie widać podłoża, nie widać obiektów, widać tylko to wszystko w scenografii, a nie widać do edycji, widać same niebo i wektory, więc nic nie moglibyśmy zrobić w tej wersji programu. Jak dowiedziałem się na forum, Giants Editor będzie w wersji najprawdopodobniej 9.0 i kiedy ona się ukaże, no oficjalnej daty jakiejś takiej nie otrzymałem, rozmawiałem z jednym z przedstawicieli Giants Software. Na pewno się ukaże program. Niestety nie byli w stanie mi powiedzieć tak naprawdę, określić, kiedy to będzie. Jak udało mi się otworzyć kilka plików z mapy, faktycznie tam przez notatnik w plikach widnieje już Giants Software, Giants Editor jako 9.0, więc podejrzewam, że też taka wersja zostanie wydana. I póki jej nie będzie, no to tak naprawdę na moim kanale tych poradników nie będzie. Może niedługo ukaże się kilka filmów z samej rozgrywki z Farming Simulatora 2022 albo jakieś kilka live'ów, jak będę miał oczywiście czas i chęci. Dzisiaj dodatkowo do tego krótkiego wstępu i opisu dorzucam Wam w opisie link do modu, który przerobiłem sobie z 19 tak na szybko. Jest to Double Yield, czyli mod zwiększający plony z danej uprawy, z danego hektara. Pokrótce chodzi o to, że jeśli mamy hektar powiedzmy pszenicy, dzięki temu modowi to z tego hektara zamiast powiedzmy 10 ton zbierzemy 20 ton. Także jeśli ktoś ma ochotę sobie zwiększyć wydajność swoich zbiorów, co też przyczyni się do szybszego wzrostu gotówki na naszej gospodarstwie. Jak wiadomo, im więcej zbierzemy, tym więcej sprzedamy, więcej zarobimy. To zapraszam sobie do linku do pobrania. Ja tymczasem wsiadam sobie do jelonka i zaczynam opryski na moim gospodarstwie. A Was zapraszam do kolejnych odcinków na moim kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam.